これって どういうことなんですか？
Co to wszystko znaczy?
お俺やだよ。
Nie będę ci tego tłumaczył.
うんとね、
Ja powiem.
ここは現世に未練がある人たちが集まって、
Tu gromadzą się ludzie, którzy mają niedokończone sprawy w tym życiu.
まあここだけじゃなく て全 国各地にこ んなとこがあって。
Nie tylko tutaj. Takie miejsca są w całym kraju.
未練。
Niedokończone?
何未 練で。
Co masz na myśli?
ほら、アキラ。
Daj spokój, Akira.
ふわっと言ってもわかんねえだろ。
Nie owijaj w bawełnę.
じゃあ勝 利君が話してよ。
W takim razie ty jej powiedz, Shiori.
うーん、だから、お姉さんはもう死んでて、なんかやり残したこと があるから、まだ そ の先 には行けてな いってこと。
W tym świecie już nie żyjesz. Ale wciąż masz tu niezałatwione sprawy, więc nie możesz przejść na drugą stronę.
死んでる。
Nie żyję? Umarłam.